Od kogo mój duch otrzymałby jakąś pomoc po mojej śmierci? Kto będzie chronił mnie i moich zwolenników, przyjaciół w niebezpieczeństwie? Panie życia, mądrości, nikt poza Twoją prawdą i dobrym umysłem nie rozwiąże mych problemów, kiedy zwracam się do nich szczerze. Ten, kto zawsze myśli o swoim własnym bezpieczeństwie i zyskach, w jaki sposób może kochać? Sprawiedliwy człowiek, który przestrzega prawa prawdy, zamieszka w miejscach promieniujących Twoją jasnością w siedzibie mędrców. Boże najmądrzejszy, ci, których przewodnikiem w życiu jest Twoja duchowa moc, siła, wola i dobry umysł, z pewnością osiągną prawdę i źródło prawdy. Ponadto ten, kto pomaga postępowi i podniesieniu tego świata, zdominowanego przez nieprawdę, otrzyma błogosławieństwa prawdy. O Stwórco, poprzez intonowanie pochwał i hymnów czczę Ciebie wraz z prawdą. Będę stał na drodze prawdy i przysłuchiwał się nutom, które wyśpiewują Twoi wierni z Twojej wysokiej siedziby. O Panie życia, mądrości, prawdo, ześlij błogosławieństwa na Twojego pieśniarza i proroka w cieniu pomocy i miłości, umożliwiając mu prowadzenie nas w górę do Twojego światła i wiecznej szczęśliwości. O potężny i wielki Panie, kocham prawdę i pragnę chwalić Ciebie głośno. Wiem, że możesz zawsze udzielić mi łatwości w mowie kierowanej mądrością. Stwórco, ucz mnie i inspiruj mnie zasadami miłości przez dobry umysł. Strażniku wolności i godny pochwały Panie życia i mądrości, zdobędę wejście do Twojej siedziby za pomocą pochwał i dołączę do Ciebie poprzez prawdę i dobre myśli.
Prowadź mnie, Panie mój, i pomagaj mi przy moich zadaniach. Stwórco, z szansą, która rozpala w głębi mojego serca i ze wzniesionymi rękami, błagam Cię, mądry Boże, pragnę przybliżyć się jeszcze bardziej do Ciebie, jako wierny i pokorny przyjaciel, poprzez prawdę, czystość i mądrość dobrego umysłu, który czyni cudowne rzeczy. O Panie mądrości i Panie prawdy, powrócę do Ciebie, śpiewając te święte hymny poprzez czyny wykonane mądrością i czystym umysłem. Będąc w pełni świadomi swojego przeznaczenia, ochoczo pragnę osiągnąć Twoją mądrość, która jest pradawna i najwyższa. Uczynki, które popełniłem w dawnych czasach oraz te, które popełniłbym w przyszłości, oby wszystkie wydały się godne w Twoich oczach. Blask słońca i splendor poranka, dni, wszystko odzwierciedla Twoją chwałę, zgodnie z prawdą, Boże Stwórco. Uznaję się za Twojego czciciela, Boże Najwyższy, mądry i dopóki posiadam siłę, będę szedł ścieżką prawdy i będę Ciebie wychwalał. Niech Stwórca świata wysłucha modlitw uczciwych i prawych ludzi, którzy są postępem i budowniczymi świata. I niechaj pokój nieba i boska miłość napełniają wasze życie wewnętrznym pokojem i błogosławieństwami.